Witajcie. Jeżeli sprzedajecie swoje nieruchomości, to musicie wiedzieć, że są różne rzeczy, a ja opowiem tutaj o trzech, które mogą wysadzić Wam sprzedaż doskonałej nieruchomości i to nawet doskonałą prezentację mogą wysadzić w powietrze. A opowiem też o tym, jak można tego uniknąć. Dodam, że te rzeczy, o których będę opowiadał, nie mają w ogóle nic wspólnego na przykład z metrażem tej nieruchomości. To będą trzy krótkie historie, które zdarzyły się naprawdę. A w ogóle, jeżeli Ciebie interesuje rynek nieruchomości, obrót, transakcje, trendy, zmiany prawa, no to zapraszam, subskrybuj ten kanał. Przypominam też, że na stronie symen dwadzieścia cztery kropka p l znajdziecie wiele wiadomości o rynku oraz również kursy obrotu nieruchomościami. A teraz o tych transakcjach. Zacznę od opowieści o pewnej bardzo życzliwej, naprawdę życzliwej starszej pani. Otóż sprzedawaliśmy kiedyś na osiedlu willowym bardzo fajną działkę. I obok tej działki była też fajna willa, w której mieszkała starsza pani, naprawdę, uwierzcie mi, życzliwa, to mówię bez ironii, sąsiadka, która chciała tym swoim sąsiadom pomóc sprzedać działkę. I za każdym razem, gdy przyjeżdżaliśmy tam z klientami, ta pani, widząc nasze wozy firmowe i naszych klientów, naszych pracowników, wyskakiwała, no jak diabeł z pudełka niemalże, biegła podpierając się balkonikiem i już z daleka krzyczała: to nieprawda, że ta hurtownia hałasuje. No to sobie wyobraźcie, jak poczuł się kupujący, który, ten potencjalny kupujący, który coś takiego usłyszał. Natychmiast jest pytanie, jaka hurtownia, co hałasuje? Boże, tutaj będą samochody jeździły do tej hurtowni. A prawda jest taka, że ta hurtownia leżała mniej więcej osiemset metrów i to w linii prostej, czyli tak powiedziałbym lotem ptaka, od tej działki. To była hurtownia sprzedająca opakowania szklane i w dodatku to działka była przy ulicy Osiedlowej, a do hurtowni był wjazd z głównej ulicy. W ogóle żaden transport, żaden kierowca samochodu dostawczego no nie, przejech- nie wpadłby na pomysł, żeby przejechać koło tej działki. Ale to już ta sama uwaga tej sąsiadki w głowie tych kupujących zawsze zasiewała takie podejrzenie. Skoro ta sąsiadka mówi, że jakaś hurtownia nie hałasuje, to jednak jest problem. Ona pewnie ha- hałasuje, a może ta starsza pani jest po prostu troszeczkę przygłucha.
Jaki jest z tego wniosek? Niezależnie, czy jesteś pośrednikiem, czy sprzedajesz sam swoją nieruchomość i masz naprawdę życzliwych tobie sąsiadów, życzliwych, którzy chcą ci pomóc, to poproś ich, żeby nie pomagali, nie wtrącali się w sprzedaż twojej nieruchomości. Poproś ich grzecznie, że chcesz pokazywać tę nieruchomość po prostu samodzielnie, bo każda ich życzliwa uwaga może po prostu zostać inaczej odebrana przez potencjalnych zainteresowanych. A druga historia jest taka. Mieliśmy na sprzedaż dom jednorodzinny, no raczej nawet willę, bo to w takiej willowej dzielnicy Warszawy położony, który w latach osiemdziesiątych został przyozdobiony samodzielnie wykonaną przez właściciela boazerią. Nie był to jakiś kunszt rzemieślniczy, ale właściciel był z tego niesamowicie dumny. I za każdym razem, a to już było w latach dwutysięcznych, gdy przychodzili kupcy potencjalnie zainteresowani tym domem, to on po prostu walił ręką w tą boazerię i mówił: tak, tę boazerię wykonałem sam, solidnie zrobiłem, tego nic nie usunie. No i problem <laughs> jest taki, ci kupujący zazwyczaj byli przerażeni, bo oni w ogóle już w głowach, jeżeli byli zainteresowani taką nieruchomością, a powiedziałem, lokalizacja atrakcyjna, układali sobie plan, jak tę nieruchomość doprowadzić do obecnie obowiązujących standardów, czy też mody wykończenia. Też mówili: Boże, czy my go obrażamy, że my wątpimy w tę boazerię? Jaki jest z tego wniosek? Ano taki, że bardzo często nikt tak dobrze nie działa przeciwko sprzedaży nieruchomości, jak sam jej właściciel, bo on często tak bardzo chce ją sprzedać, tak bardzo podkreśla wszystkie zalety, ale to są zalety według niego. Bo na przykład gdyby mi ktoś opowiadał, no fantastyczny dom albo fantastyczne mieszkanie, tu na podwórku jest przedszkole. To raczej by mnie wystraszył potencjalnym hałasem dzieci. Ja nie jestem zainteresowany prowadzaniem dzieci do przedszkola. Ktoś inny może, ale czy ja miałbym być zainteresowany? I to tak samo jak w przypadku sąsiadów. Miarkuj, co mówisz, jeżeli sprzedajesz nieruchomość, a jeżeli jesteś pośrednikiem, to staraj się doprowadzić do sytuacji, aby prezentacje odbywały się bez obecności właścicieli. Zresztą doświadczeni pośrednicy poświadczą, że najlepiej im się prezentuje nieruchomości wtedy, kiedy nie ma w nich sprzedających.
I historia trzecia. Mieliśmy kiedyś w czasach jeszcze takich wczesnointernetowych, czyli w czasach, kiedy nie każdy klient obejrzał ogłoszenie nieruchomości w internecie, wielu przychodziło z ogłoszeń prasowych, więc oni po prostu nie widzieli zdjęć tej nieruchomości. Mieliśmy do sprzedania wspaniałe mieszkanie, drogie zresztą, bo duże, ale też w takiej bardzo ciekawej i prestiżowej lokalizacji. Zainteresowanie tym mieszkaniem naprawdę było duże, bo to była fajna oferta. I nasi y, agenci, prowadząc tam na to mieszkanie klientów, no, mieli zwyczaj uprzedzać ich o tym, co zobaczą. A oni mieli zobaczyć mieszkanie, które było, ja wiem, można powiedzieć mieszkaniem, w którym rozlała się <laughs> na wszystkie ściany, sufity, podłogi jakaś tabliczka czekolady. Było w ciemno-brązowym kolorze. Ściany, sufity, podłogi, ba, nawet sufit w łazience był wyłożony tak samo jak ściany ciemno, taką czekoladową, ciemnobrązową terakotą. No, rzecz gustu. Komuś tak się podobało, kto to mieszkanie urządził i w nim mieszkał. No ale agenci, chcąc zdobyć zaufanie klientów, woleli uprzedzić ich o tym, co oni zobaczą i mówili, no dobrze, to tam zobaczycie Państwo takie dziwne kolory, ale to przecież zawsze można malować, przecież będziecie robili remont. No i co się okazało? Okazało się, że potem, po chyba ponad dwudziestu prezentacjach, znalazła się nabywczyni na to mieszkanie i ta nabywczyni w rozmowie ze sprzedającym wymusiła, czy też poprosiła go wręcz, żeby odsprzedał jej również też ciemnoczekoladowe, brązowe meble znajdujące się w tym mieszkaniu, bo jej po prostu ten wystrój doskonale pasuje. I jaki jest z tego wniosek? Wśród tych klientów, dwudziestu, którzy wcześniej widzieli, również mogły być osoby, którym to mieszkanie odpowiadało, które chciałyby je kupić. Ale przecież, jeżeli one najpierw zostały powiadomione przez tego agenta pośrednika, że to, co idą oglądać, jest dziwne, dziwaczne, że to w ogóle wstyd wręcz tak urządzać mieszkanie, no to mogli mówić, Boże, nam się to podoba, ale my tego nie kupimy, bo pan czy tam pani agent powiedzieli, że to jest wstyd. W ogóle jak ja złożę propozycję, to ten człowiek mnie wyśmieje, ten agent, jeżeli złożę propozycję. No, zastanówcie się, co to oznacza. Po pierwsze, że pośrednik sam sobie utrudniał sprawę sprzedaży. Po drugie, że znów pośrednik był zbyt gadatliwy.
Po co komuś kupującemu dawać swoją własną opinię o tym, co on tam zobaczy? Przekazywać mu swój własny gust. Komuś się podoba ciemny brąz, komuś się nie podoba. Komuś się podobają różowe ściany, komuś się te ściany nie podobają. Jeżeli sprzedajesz, czy to sam, czy będąc pośrednikiem, to po prostu bardzo starannie przemyśl to, co mówisz w stosunku do kupującego. Nie chodzi o to, żebyś tego kupującego wprowadzał w błąd, ale chodzi o to, żebyś na właściwe pytania udzielał właściwych odpowiedzi we właściwym czasie. Robił to normalnie, a jeżeli jesteś pośrednikiem, no to staraj się, żeby w czasie prezentacji może nie było tam właścicieli, albo poucz ich dokładnie, jak mają się zachowywać w czasie prezentacji i nie wstydź się tego robić. A jeżeli jesteś właścicielem i masz jakichś życzliwych sąsiadów, poproś ich, żeby ci nie pomagali w sprzedaży. A następny odcinek będzie o tym, jak kupujący sami mogą działać na własną szkodę, jak sami ulegają autosugestii i będzie to również opowieść na przykładzie z życia wziętym. Warto, myślę, ją poznać. Jeżeli interesuje Ciebie obrót nieruchomościami, chcesz kupić, chcesz sprzedać, jesteś pośrednikiem, jesteś inwestorem, działasz na tym rynku, subskrybuj nasz kanał. Zachęcam do wchodzenia na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie znajdziecie no, wiele informacji o rynku, wiele takich porad z życia, case'ów, jak również kursy obrotu nieruchomościami. No i cóż, życzę Wam dobrego obrotu. Cześć, trzymajcie się.